Gdy w kwietniu słońce na dworze, nie będzie pustek w komorze. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie. Przedświąteczny tydzień. Przypominamy więc, że wielkanocne dekoracje najszybciej przygotujemy z wiosennych, kolorowych kwiatów, które możemy posadzić w przeróżnych kompozycjach i przyozdobić świątecznymi akcentami w postaci wierzbowych gałązek, baziami, kotkami. Dołożyć możemy też figurki kurczaczków czy zajączków lub kolorowe jajka czy pisanki. Im bardziej kolorowo, tym weselej. Dodatkowo na drzwiach można powiesić wielkanocny wieniec. Wspaniałą roślinną ozdobą mogą być też gałązki drzew lub krzewów w wazonie. Mogą być one kwitnące, ale nie muszą. Przepięknie prezentują się gałązki roślin, które właśnie wypuszczają młode liście. Na nich również możemy zawiesić wielkanocne jajka lub inne ozdoby, które podobają nam się najbardziej. Dzięki takim dekoracjom dom nabierze wspaniałego, świątecznego klimatu. Przedświąteczny tydzień to nie tylko czas gotowania i przygotowywania dekoracji, ale często to także czas porządków. Nie tylko w domu, ale też w ogrodzie. Pogoda dopisuje, więc warto wystawić na taras meble ogrodowe, o ile nie zrobiliśmy tego wcześniej, umyć je i przygotować już do nowego sezonu, kiedy w ogrodzie nie będziemy głównie pracować, ale też odpoczywać. Warto też wyczyścić i odświeżyć powierzchnie drewniane i usunąć chwasty, mchy i porosty z nawierzchni betonowych czy kostki brukowej. W tym pomóc nam może na przykład myjka ciśnieniowa. Może być to przykładowo urządzenie akumulatorowe, które jest na baterie, takie same jak między innymi nożyce do żywopłotu, kosiarki czy sekatory tej samej marki. Pracy w ogrodzie nie brakuje, w dalszym ciągu możemy wysiewać wiele roślin na rozsady, coraz więcej gatunków można siać też wprost do gruntu. Wstrzymujemy się już praktycznie jedynie z roślinami ciepłolubnymi, takimi jak pomidory, papryka, ogórki i inne warzywa dniowate. Je można siać lub sadzić teraz jedynie pod osłonami, a do gruntu mogą trafić mniej więcej w połowie maja, gdy na sto procent minie już ryzyko przymrozków. Połowa kwietnia za to to idealny moment, żeby przygotować rozsadę ogórków, jeżeli chcemy przyspieszyć ich zbiory. I cały czas dbamy o rośliny już wysiane i posadzone na grządkach. Podlewamy je, jeżeli brakuje opadów, i osłaniamy, jeżeli zapowiadane są nocne przymrozki. Pikujemy sadzonki, które wymagają rozsadzenia. Również regularnie je podlewamy, hartujemy, gdy tylko pogoda na to pozwala, odżywiamy, jeżeli tego wymagają, i doglądamy pod kątem żerowania szkodników.
Jeżeli liście bledną i widać delikatną pajęczynkę, to znak, że pojawiły się przędziorki. Jeżeli liście zaczynają się skręcać, to pierwsza oznaka obecności mszyc. Mszyce są niebezpieczne, ponieważ żerują na bardzo młodych roślinach, uszkadzając je i deformując liście, co osłabia sadzonki. Ponadto przenoszą choroby. Jeżeli tylko zauważymy na rozsadach jakiekolwiek szkodniki, jak najszybciej należy się ich pozbyć. Można to zrobić na przykład opryskiem preparatem pochodzenia naturalnego, który zawiera w swoim składzie olej roślinny. Tego typu preparat jest w formie koncentratu do sporządzania emulsji wodnej o działaniu kontaktowym. Działa na mszyce, przędziorki, a także inne szkodniki pojawiające się zarówno na warzywach, jak i roślinach owocowych czy domowych roślinach doniczkowych. Nanosimy go za pomocą opryskiwacza. Pamiętajmy też o kwiatach w ogrodzie. Kwiecień to miesiąc wysiewu wielu cudownych gatunków jednorocznych, a w drugiej połowie miesiąca możemy sięgnąć już po nasiona słoneczników. Nie tylko odmian typowo użytkowych, które potem można łuskać i spożywać, ale również odmian ozdobnych, w tym karłowych, które nawet możemy uprawiać w zewnętrznych donicach. Piękne słoneczniki możemy wysiewać też po to, by ścinać je potem do letnich bukietów. A w niedzielę świętujemy Wielkanoc. Z tej okazji przesyłamy najwspanialsze życzenia zdrowia, radości i pomyślności. Życzymy także cudownie kwitnących i plonujących ogrodów. Radosnych świąt! Na kolejny tydzień w ogrodzie zapraszamy za tydzień. Zapraszamy też do oglądania pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.